Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Omen, a wy oglądacie kolejny odcinek PaSQDy podglądają. Słuchajcie, powiedzcie, jak wam się podobało intro? Intro nowe, autorem jest BetPay, bardzo mu dziękuję. Na razie jeszcze w takiej fazie zaawansowanej bety, jeszcze będziemy coś z nim kombinować, zarówno z BetPayem, jak i z intro. Niemniej ciekaw jestem waszego zdania. Muza wieje epickością, filmik jest dość standardowy, ale mam nadzieję, że wam się podoba. Słuchajcie, bitwa już jakiś czas temu Norbi mi ją podesłał, również chwalił się ją na forum WOTA, bo jest się czym chwalić wbrew pozorom. SU 122-44, Tedek premiowy, fajny, naprawdę fajny, jakby jeszcze mu ograniczyli matchmaking do ósemek, to w ogóle byłby straszny rozrabiaka, bo jak trafi na swoje tiery, to w ogóle jest rzeźnia i pogrom, na ósemkach jeszcze daje radę, czasami na dziewiątkach jednak trochę nie domaga i albo trzeba szukać dobrego strzału, albo walić już ze złota. Niemniej tutaj losowanie, powiedzmy, takie pół na pół, kładąc nieładnie akcent, siódemek sporo, sporo ósemek, także nawet nie jest źle. Oni mają dość ciężki skład, ale na pewno domyślacie się, że Norbi sobie z tym poradzi, ale zobaczycie, jaka tutaj będzie po prostu, może nie kamperiada, ale naprawdę strzelanie po prostu jak do kaczek. Takiego wyniku na SU nie widziałem, szczerze mówiąc, bardzo dawno, albo wręcz w ogóle. Jakiś czas temu, pamiętam, na kanale Hallaka był gościu Turok, który pokazywał swoją bitwę na Prochorowce. On tam miał jakiś problem z naprawieniem się, miał uszkodzone działo, tutaj w ogóle coś dziwnego, że udało się dignąć na jak pancerze czwartym. Teraz tutaj Protek pokazuje boczek, więc jakby tam dobrze pocelować, to może by wpadło, niestety nie wpadło. Wracając, Turok właśnie jakiś miał tam problem i miał uszkodzone działo, nie mógł strzelać, a i tak naprawdę naklepał chyba z 5 koła damage'u. Także naprawdę wynik rewelacyjny, a tutaj zobaczycie, wszystko będzie elegancko i naprawdę wynik będzie bardzo, bardzo zacny. Ciekaw jestem, dlaczego Norbi załadował tutaj HEK i nie zmienił go. Bał się, że go zaświeci ten A43, także nie wychylał się zbyt mocno, ale mając przeciwko sobie Protka, może tego jak pancera czwartego, od którego wcześniej się dingnął, myślał, że teraz trzeba będzie próbować go dobić HEK-iem, ale no zobaczycie, trzy próby za chwilę będą strzelania z HEK-ów i <laughs> trzy próby nieudane. Teraz w końcu przeładowanie na zwykłą amunicję, pokazuje się właśnie w tym momencie Protek i teraz czy się uda trafić w Protka. Poleciała pierwsza pestka w ogóle nieudana, także no cóż, nie weszło. I teraz który pocisk jest załadowany, bo właśnie teraz, o widzicie, HEK jest znowu załadowany. Specjalnie przeładował HEK i teraz strzał Nie doleciało jakoś tak dziwnie. Teraz znowu HEK jest ładowany, więc jak się przekonacie za chwilkę, no z tymi HEK-ami to tak trochę marnie wyszło. Strzał drugi raz nieudany. Dobra, przyspieszę trochę, bo to nie ma co. Kolejna próba strzału z HEK-a. Znowu ziemia, w końcu się skończyły HEK-i, więc będzie można walić z normalnej amunicji. I pierwszy strzał, od razu pierwszy strzał bardzo ładnie trafiony za 376. Także już dwa strzały na razie oddane. No wynik wciąż nieimponujący, tylko 750 punktów uszkodzeń, to jest kolei T34. Wyjazd bardzo ładnie, piękny strzał po wyjechaniu. Niestety T34 się odgryzł za 404 aż, ale ładnie, bez idealnego mierzenia, łyknął pestkę jak młody pelikan rybę. Także mamy już na razie 1100 punktów uszkodzeń, jedna pestka przyjęta. No trzeba właśnie na SU uważać, bowiem ten pancerz, mimo że dobry kąt ma, to jednak tylko chyba 90 mm, ale już jakieś dingi na jarzmie, na boku. No i teraz zobaczcie tu jaka będzie, bo ogólnie to jest mapka oczywiście piaszczysta rzeka w trybie szturmu, więc to chłopaki muszą zaatakować i zdobyć flagę, ewentualnie zniszczyć wszystkich. I teraz zobaczcie, jak pięknie sobie z kolei Su-100Y wyjechało, pokazało boczek, piękna pestka wklejona w bok, tylko szkoda, że takie losowanie niskie, bo tylko 340 to jest poniżej wszelkiej krytyki losowanko, bo pestka ma 390 średniego, ale druga pestka spokojnie wklejona Su do garażu, pierwszy frag na koncie. Także, co mamy dalej? Cóż mamy dalej, żeby tutaj sobie postrzelać? Tam jest z kolei T34, dobra miejscówka znaleziona, jest, można się ukryć przed ogniem przeciwników. T34 pokazuje boczek, bardzo ładnie, 409 wklejone. On nam 404, to by mu 409 w takim razie i jeszcze pokazuje się wciąż, nie wie gdzie jesteśmy, także drugi do garażu. Dziękuję. Bardzo lubię ja też niszczyć przeciwników, którzy nas trafili choć raz, więc to jest taka jakby zapłata za strzelanie po naszym czołgu. Teraz zobaczcie, kolejna piękna strzelnica. Jackson na zjeździe próbuje uciekać powolutku. Piękny ten strzał, naprawdę fantastyczne trafienie w ruchu. Black Prince nie ogarniający gry za bardzo, pokazuje idealnie, pięknie raz pestka weszła za 399. On jeszcze ma tam sporo HP do spompowania, więc kolejny strzał niestety tym razem nie weszło. Także teraz zobaczcie, mamy z kolei Su-152 na traku, stojące dokładnie na szczycie górki, także pięknie, kolejny raz już 4 fragi, idzie nieźle, naprawdę idzie nieźle. 3000 punktów uszkodzeń, to już jest wynik zacny, kolejny strzał nieudany, teraz załadowane złoto, trzeba tego Black Prince'a jak najszybciej zgasić. 315 punktów zdrowia, poszło po wieży, weszło, przebite, bardzo ładnie, piąty frag, 9 do 2, także ta bitwa naprawdę się toczy naprawdę szybko i dla nas w sposób udany. T29 pokazuje bok wieży, dziękuję. 3600, mój rekord to jest chyba 3800 z tego co pamiętam na tym SU. Kiedyś miałem okazję zrobić czwórkę, już tak było bardzo, bardzo blisko, żeby 4 zrobić, ale jakoś się nie udało.
A z kolei Norbi ma już 3660. No i teraz przyspieszę, bowiem zobaczycie, to śmiesznie będzie wyglądać ten KW5 z kolei tak jakby miał owsiaka, przepraszam, owsiki, wierci się strasznie w miejscu, w przód, w tył, przód, w tył, przód, w tył, a Norbi tylko marnuje złote pestki, próbując go trafić we wieżę. Nie udaje się, jeszcze tam jedna próba, a jednak nie, i z trzeci zrobił KW5, więc teraz my już na normalnym tempie jedziemy sobie dalej. Cóż my tam mamy? Przeciwnicy się pobunkrowali, ostatnia czwórka przeciwników pobunkrowała się praktycznie w dwóch, trzech kratkach, więc my musimy podjechać do nich, bo oni chyba nie mają za bardzo zamiaru z nami się bawić, więc to my pojedziemy zabawkami do nich i może jeszcze raz przyspieszę, żeby znowu nie było zbyt nudno. I z trzeci niszczy w tym czasie VK4502A. No i zobaczcie, świeci się pełniutki Pershing, pełniutki IS-3, także dwie naprawdę fajne, pełne piniaty tam stoją, ale do nich dojedziemy za chwilkę. Na razie trzeba sprawdzić, o, jeszcze jest pełny IS i jeszcze jest pełne SU. Co oni robili, nie wiem, ale całą bitwę zachomikowali. Tam jeszcze stoi 4800 punktów zdrowia w czterech czołgach, także naprawdę, no teraz już trochę mniej, bo tylko 4500, ale jeszcze jest w co strzelać. Spokojnie, jeszcze sobie Norbi tylko tutaj musi zachować umiar i rozwagę, żeby nie wjechać pod lufy, bo mogą go spokojnie skończyć. 4300, no teraz 4200 w trzech czołgach. I teraz zobaczcie, jaki będzie festiwal strzelania. Wyjazd na tego Isa, próba strzału, niestety nieudana, za szybko, bez mierzenia. Oj, IS trzeci się dingnął, no to była dobra magia, żeby IS trzeci dingnął się od boku Su, ale teraz pokazuje nam Is boczek, 4, 2, 6, losowanie bardzo ładnie. Jeszcze jedna pestka, boom, no a teraz zniszczony, siódmy frag. I jeszcze mamy równo 3000 punktów zdrowia w dwóch czołgach. To będzie IS. Zobaczcie, IS bardzo ładnie pocelowany w boczek, pięknie trafiony. Już mamy 4805 punktów damage'u naklepane. Kogo teraz wystrzelić? Znowu w ISa bardzo ładnie za 346. Niestety IS ma możliwość trafienia nas, ale na szczęście niskie losowanie. W poprzedniej płycie bardzo ładnie 415. Mógłby Norbi jeszcze w Persza tam pompować, teraz z kolei po dachu. Bardzo ładnie, tam jest bardzo niewiele pancerza, więc trafione. Już 5900 punktów uszkodzeń, 8 fragów i jeszcze strzał w potylicę Pershinga. Mamy 6277 punktów uszkodzeń i 16 000 WN-ki. My przechodzimy do podsumowania. Zasłoniłem trochę tytuł, bowiem chciałem no jakby zapytać Was, jak myślicie, ile za taką walkę jest expa, bo naprawdę bardzo dużo expa, oczywiście odznaka mistrzowska, as pancerny. Tutaj nie było mowy o niczym innym. Radley Walters, duży kaliber, specjalista. Zobaczcie, moi drodzy, na tytuł. Radley Walters Top Gun High Caliber, 6277 punktów uszkodzeń oraz 2012 czystego expa. WN8 według pewnie tych statystyk pobitewnych, a nie w grze. 17 i 600, także naprawdę bardzo, bardzo wysoki wynik. Moi drodzy, no to jest kolejna bitwa, która przekracza magiczny próg 2000 punktów doświadczenia czystego. Naprawdę fantastyczna robota, Norbi. Miałeś tutaj, no bracie, dobre strzelanie, tutaj muszę przyznać i sam pewnie przyznasz, że przeciwnicy ładnie się pokazywali. No ale cóż, no Su-152 i z KW5 po 0 donga, KW5 zrobiła cool headed <laughs> 49 strzałów odbitych, 60 przyjętych, także naprawdę no sporo się nabronił, 7630 szkoda, tylko że żadnego punktu uszkodzenia nie zadał, robił to taki bunkier ruchomy, no ale nie każdy musi dużo punktów uszkodzeń w każdej grze zrobić. 33 oddane strzały, 25 trafionych, 20 z penetracją, 6 przyjętych strzałów, 4 dingnięte, co jest ciekawe, 1180 zablokowanych przez pancerz, to się rzadko na SU zdarza, 11 przeciwników uszkodzonych, 8 zniszczonych, 152 tysiące, prawie 151 tysięcy zarobku po odjęciu kosztów, tam było sporo złotej amunicji, wychodzi i tak na czysto 81 tysięcy kredek. Zobaczcie, 3018 punktów doświadczenia, łącznie z jakąś tam misją czy czymś 3621, ale 3 koła expa to już jest naprawdę bardzo, bardzo fajny wynik. Cóż, gratuluję raz jeszcze. Liczę, że Wam się powtórka podobała, może była kamperska, może nie była jakoś specjalnie wybitna, ale pokazująca, co potrafi zrobić SU-122-44. To jest naprawdę fajny pojazd, jeśli mielibyście okazję go kupić, to uważam, że jest to warte rozważenia. Jest to fajny funtank, mnie się bardzo podoba, przede wszystkim dźwięk jego działa z modyfikacją Gnomfadera, fajnie, przyjemnie brzmi to 122 mm. Dobry, mobilny tedek, może bez większego pancerza, ale całkiem można nim pojeździć po mapie, można się gdzieś zbunkrować i paziować co 6 sekund z groszem po 390 średnio. Także to tyle, bardzo Wam dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego tygodnia, do następnego, cześć!